Witam serdecznie. Na początek chciałam bardzo podziękować za wszystkie lajki, subskrypcje, komentarze, zdjęcia, które dostaję od Was, za to, że dzielicie się tym, jak wykonujecie prace, które projektuję. Jest to dla mnie bardzo miłe, bardzo za to dziękuję. Święta coraz bliżej, dlatego też dziś chciałabym pokazać projekt bombki, która mam nadzieję Wam się spodoba. Jest to bombka wykonana na akrylowej bombce, ale również można ją wykorzystać jako bombkę usztywnianą na baloniku. Mam nadzieję, że ten projekt Wam się spodoba. Zróbcie sobie ulubioną herbatę albo kawę, zapalcie zapachową świeczkę i zaczynamy. Do wykonania naszej bombki potrzebujemy szydełko 1,5 mm, a także kordonek. W moim przypadku jest to maksimum przyjemności, kolor biały, bez żadnych dodatków, ale możecie użyć jakiegokolwiek kordonka. Potrzebujemy również bombkę akrylową. Ona jest otwierana, tak się prezentuje i na niej będziemy pracować. Zaczynamy. Naszą bombkę rozpoczynamy od łańcuszka. Ja na razie sobie akrylową odłożę. Rozpoczynamy od łańcuszka. Wykonujemy pętelkę początkową, czyli kordonek kładziemy sobie na szydełku, przerzucamy go na drugą stronę, można go sobie złapać, zawijamy wokół palca i raz Przeciągamy po prostu kordonek przez pętelkę. Teraz wykonujemy 10 oczek łańcuszka. Za każdym razem po prostu raz przeciągamy przez pętelkę, która jest na szydełku pierwsze. Mamy 10 oczek łańcuszka. Teraz zamykamy je oczkiem ścisłym. Wkłuwamy się tutaj w pierwsze oczko. W ten sposób. Mamy dwie pętelki na szydełku i przez te dwie pętelki przeciągamy kordonek. Tak to wygląda. Mamy nasze kółeczko z łańcuszka i teraz wykonujemy 3 oczka łańcuszka jako słupek pierwszy. Teraz wykonamy słupek drugi. Nawijamy na szydełko kordonek, wkłuwamy się w kółeczko z łańcuszka, przeciągamy, mamy 3 pętelki. Przeciągamy dwie, przeciągamy przez dwie znów. Teraz 3 oczka łańcuszka. I wkłuwamy się pod dwie niteczki tego naszego słupka i robimy oczko ścisłe. I to jest pikotek. Kolejny słupek, tym razem bez pikotka. Czyli mamy już 3 słupki, a na jednym środkowym jest pikotek. Kolejny słupek i pikotek. I znów pod dwie. I kolejny słupek bez pikotka. I teraz tych słupków z pikotkami ma nam wyjść 11. Tu jeszcze później zakończymy ostatni nasz słupek będzie pusty, bez pikotka. I wtedy połączymy się już w całe kółeczko. I ja wtedy wrócę i pokażę, co dalej. Tak się prezentuje prawie ukończony rząd. Ostatni słupek wychodzi nam oczywiście z pikotkiem, tylko ja się pomyliłam, kiedy to mówiłam, że kończy się słupkiem zwykłym. Kończy się pikotkiem. I teraz wkłuwamy się w ten słupek bez pikotka oczkiem ścisłym, zamykającym, tak jak łańcuszek zamykaliśmy na początku, czyli po prostu przeciągamy przez wszystkie Słupki. Teraz słupki można sobie już porozciągać po całej naszej obręczy, ale tak naprawdę one się jeszcze ładniej rozciągną już na bombce. Tak to wygląda. Warto sobie w trakcie pracy co jakiś czas przymierzyć naszą robótkę do bombki. Wtedy wiemy, czy nam się dobrze układa. Teraz oczywiście ona nie będzie w ten sposób, tylko będzie na dole tutaj, ale przecież to jest kula, więc gdziekolwiek przymierzymy, a tu łatwiej mi jest to dopasować, ponieważ tu jest ten zaczep na sznureczek. Teraz wykonamy 4 oczka łańcuszka, podwójnie nawijany słupek, czyli 2 razy nawijamy na szydełko, wkłuwamy się w słupek bez pikotki, następny, i przerabiamy do końca. W ten sposób. Teraz wykonujemy 4 oczka łańcuszka i znów 2 razy nawijamy. Uwaga, musimy zostać ciągle na tym samym słupku, czyli wkłuwamy się jeszcze raz, przerabiamy i wkłuwamy się dopiero teraz w kolejny podwójnie nawijanym słupkiem. Cały czas pracujemy teraz na łańcuszkach i podwójnie nawijanych słupkach i dopiero teraz zamykamy. Te słupki są nie do końca przerobione. Pokażę to jeszcze raz. 4 oczka łańcuszka i teraz 2 razy nawijamy, wkłuwam się w słupek pomiędzy pikotkami, przerabiam, przeciągam przez dwie, przez dwie, dwie zostają na szydełku. Znów nawijam 2 razy, wkłuwam się w kolejny słupek, przerabiam dwie, niteczka poszła jeszcze. Jeszcze raz przerabiam dwie, przerabiam dwie i mamy 3 pętelki i dopiero te 3 pętelki razem przeciągam. I tak przerabiam cały ten rząd. Tutaj oczywiście trzeba zrobić jeszcze jeden taki słupek podwójny i 4 oczka łańcuszka, aby się tu połączyć na końcu. I ja wtedy wrócę i pokażę, co dalej. Tak będzie wyglądał dół naszej bombki.
Teraz wykonujemy oczko ścisłe w lewą stronę i jedno oczko pod łańcuszek. Po prostu, żebyśmy znaleźli się w miarę na środku naszej robótki. Teraz wykonujemy 4 oczka łańcuszka i uwaga, od razu podwójnie nawijany słupek obok tutaj, w tym samym miejscu, pod tym samym łańcuszkiem, w ten sposób. Teraz zamykamy i wykonujemy 5 oczek łańcuszka. I znów 2 podwójnie nawijane słupki pod tym samym tutaj łańcuszkiem, czyli pierwszy i drugi. I uwaga, zostajemy tak, bez przerobienia. Nawijamy znów 2 razy, wkuwamy się pod następny i tu znów 2 podwójnie nawijane, nie do końca przerobione słupki. Czyli z każdego tego podwójnego słupka musi nam zostać już sama pojedyncza pętelka. W ten sposób, czyli mamy pętelkę z łańcuszka i 4 pętelki z podwójnie nawijanych słupków. Przerabiamy i znów 5 oczek łańcuszka. Znów 2 razy nawijamy i 2 słupki, czyli po 4 podwójnie nawijane słupki na każdym łańcuszku, oddzielone pomiędzy sobą 5 oczkami łańcuszka. I tak przerabiamy cały ten rząd, a także kolejny, dokładnie w ten sam sposób. Nie dodajemy, oj, nie zrobiłam jednego słupka, ale to można wszystko sobie wrócić. Wystarczy się wkuć tutaj pod te pętelki. O, teraz. I w ten sposób przerabiamy dokładnie tak samo, przerabiamy kolejny rząd, po prostu po połączeniu tutaj musi się tutaj połączyć oczywiście te 5 oczek łańcuszka tutaj w tym miejscu i wtedy znów robimy sobie oczko łańcuszka, oczko pod łańcuszek i przerabiamy dokładnie tak samo ten kolejny rząd, ten następny rząd. I kiedy to skończymy, ja wracam i pokażę, co dalej.
Ukończyłam obydwa rzędy, ponieważ były identyczne. Oczywiście mierzymy sobie na naszej bombce, czy wszystko dobrze się układa. Delikatnie oczywiście trzeba to rozciągać sobie. Wtedy wszystko będzie ładnie wyglądało. I teraz wykonujemy kolejny rząd. Tutaj nie potrzebujemy już przechodzić oczkami ścisłymi, o czym ja zapomniałam i sobie już przeszłam, ale to nic. Czyli musimy tu powtórzyć sobie podwójnie nawijane słupki i połączyć w ten sposób. Teraz wykonamy półsłupki. Od razu na łańcuszek przechodzimy i wykonujemy półsłupek. Półsłupki wykonujemy w ten sposób. Wkłuwamy się pod łańcuszek, wyciągamy kordonek i dopiero teraz przez dwie pętelki. Troszkę coś pomiędzy oczkiem ścisłym a słupkiem. To jest pierwszy, drugi, trzeci. Na czwartym się zatrzymujemy i tutaj wykonujemy 10 oczek łańcuszka. Zamykamy je w pikot, czyli pod dwie niteczki na tym półsłupku wkłuwamy się, zamykamy i znów przerabiamy 3 półsłupki. Teraz półsłupek na łączeniu i znów 3 półsłupki. Pierwszy, drugi, trzeci bez niczego. Teraz jeden półsłupek jako środkowy i tutaj 10 oczek. I zamykamy je w pikot. I znów 3 półsłupki. Czwarty już na tym łączeniu. W ten sposób. I tak przerabiamy cały ten rząd i widzimy się w kolejnym rzędzie.